Dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności kto jakiej porze mnie ogląda. Ja jestem Kiba, a w dzisiejszym podcaście akwarystycznym chciałbym przedstawić porównanie w zachowaniu ryb amazońskich, trzymanych kolejno w akwarium roślinnym oraz zbiorniku black water, adekwatnym do ich naturalnego środowiska. Serię podcastów chciałbym podzielić na co najmniej trzy odcinkowe cykle, gdyż przy każdym z gatunków poprzestanę na dłuższą chwilę, aby uargumentować swoje zdanie. Finalnie ukaże się także podsumowanie sumaryzujące moje obserwacje. Link do playlisty znajdziecie w opisie. Lecz zanim przejdziemy do kwintesencji, zapraszam na intro kanału.
踏み込むぜアクセル駆け引きはないさそうだよ。夜を抜けるねじ込むさ最後に差し引きゼロさそうだよ。日々を削る。
Dla uściślenia, dokładnie dziesięć miesięcy temu zrestartowałem mój dziewięćsetlitrowy zbiornik roślinny, decydując się na ukierunkowanie się na akwarium w stylu czarnych wód Amazonii, na wzgląd na posiadane przeze mnie gatunki ryb. Kluczowe zmiany, jakie przeprowadziłem, to kolejno. Po pierwsze, obniżenie pH wody z sześciu i pół do pięciu. Kolejna wymiana mediów filtracyjnych, a konkretnie usunięcie z systemu filtracji węgla aktywnego oraz zeolitu i zastąpienie ich tormekiem oraz zmaksymalizowaną ilością gąbek oraz ceramiki. Obecnie filtrację, za filtrację w zbiorniku odpowiadają cztery filtry kubełkowe, dwa F X sześć oraz dwie sztuki J B L Greenline E tysiąc pięćset jeden. Dodatkowo w zbiorniku funkcjonuje rozrośnięta już ponad czteroletnia hydroponika, składająca się z trzech donic wypełnionych ceramiką, biobalami oraz keramzytem. Kolejną ze zmian była zmniejszenie ilości oświetlenia o połowę. Z sześciu lamp Sunsun o mocy szesnastu watów postanowiłem pozostawić trzy o spektrum światła biało-czerwonym. Zrezygnowałem przy tym z oświetlenia zawierającego niebieskie L E D y. Zredukowana została również obsada roślinna. Zrezygnowałem całkowicie z roślin łodygowych, pozostawiając jedynie gatunki epifityczne oraz płożące swoje liście na tafli, dając przy tym dodatkowe zacienienie rybom. Zredukowałem również obsadę zwierzęcą, zdecydowałem zrezygnować z dziesięciu gatunków na korzyść liczniejszych grup innych ryb. Warto także wskazać, że zbiornik zarówno przed okresem zmian, jak i obecnie w żaden sposób nie jest nawożony, ani nie jest podawany dodatkowy dwutlenek węgla. Na podstawie regularnej obserwacji ryb przez okres dziesięciu miesięcy zauważyłem wyraźne różnice w zachowaniu zwierząt, które chciałbym zaprezentować.
W obecnej chwili w zbiorniku pływa około stu dwudziestu ryb, w tym dwadzieścia pięć gatunków i niemalże u każdego z nich odnotowałem zmiany behawioralne. W dzisiejszym podcaście chciałbym skupić się na pielęgnicach. Kolejne odcinki z serii będą poświęcone sumom oraz pozostałym rybom, które posiadam. Finalny odcinek będzie stanowił formę podsumowania. Również chciałbym zap-, zaprezentować formę tabelaryczną, w której odnotowałem wszystkie moje zapisy. Przechodząc do meritum, rozpocznijmy od skalarów Pterophyllum scalare. W zbiorniku roślinnym ryby były strachliwe, trzymały się głównie bocznych szyb akwarium, gdzie nie docierało bezpośrednie światło. Były jednak bardziej łagodne oraz regularnie podchodziły do tarła. Obecnie ryby pływają swobodnie po całym akwarium, są bardziej aktywne i mniej apatyczne. Nasiliła się agresja oraz stroszenie się do siebie samców. Ryby nie bronią jednak zacięcie swoich rewirów, ustalając jedynie hierarchię w stadzie. Poniekąd mam dość niekorzystny skład płci, gdyż z ryb dorosłych mam cztery samce i dwie samice, z czego jedna od momentu rozdzielenia jej ze sparowanym z nim niegdyś bardzo agresywnym samcem nie wydziela dotychczas żadnych zachowań godowych. Samce nie mają zatem o co rywalizować. Zbiornik jest obszerny, a jedyna samica jest podległa pod dominującego osobnika. Ryby obecnie chętnie pływają pomiędzy korzeniami, znajdując zaciszne strefy zapewniające im komfort i bezpieczeństwo. Zmianę zachowania oceniam na korzystną, widząc wyraźnie większy spokój i kwintesencję naturalnych zachowań tych ryb. Przejdźmy kolejno do Pterophyllum rio nanay. Te ryby niemalże od zawsze były na uboczu poprzez bardziej charakterne skalary hodowlane. Podobnie jak poprzednicy, ryby były w opozycji, trzymając się głównie rogów zbiornika. Mam wrażenie, że były także dość blade. Obecnie kolorystyka znacząco się poprawiła oraz zaczęły pływać swobodnie po całym akwarium. Niestety zaczęły wyraźnie dawać im się we znaki kiryśniki czarnoplamy, które zachowanie mocno uprzykrza im życie, lecz o tym może w następnym odcinku. A zmianę oceniam na plus, lecz i tak zdecydowałem, że zrezygnuję z tego gatunku, gdyż nie będzie w stanie w pełni wykazać się przy charakternych samcach smokejów. Rozważam zmianę tych ryb na dużo większe Pterophyllum altum, które pod względem rozmiaru poradzą sobie oraz będą bardziej adekwatne do większej obsady. Chciałbym obserwować te ryby w większej ilości, przynajmniej dziesięć sztuk. Chciałbym wspomnieć też kilka słów na temat Pterophyllum manacapuru. Tutaj porównanie nie będzie w pełni miarodajne, gdyż w zbiorniku roślinnym ryby były stosunkowo młode. Mogę jedynie powiedzieć, że skalary te poprawnie rosną, pięknie się wybarwiają oraz aktywnie pływają po całym zbiorniku, nie wchodząc w żadne interakcje z innymi rybami ze swojej rodziny. Przechodząc do większych pielęgnic, ziemiojady czerwonogłowe, czyli Geophagus redhead tapajos, zanotowały chyba jedną z największych zmian. Otóż poprzednio większość czasu przesiadywały w gęstej roślinności na tyle zbiornika. Ryby sporadycznie przesiewały jedynie wierzchnią warstwę podłoża oraz były wobec siebie całkowicie neutralne.
Po wprowadzeniu zmian przez pierwszy miesiąc para podzieliła zbiornik na pół, zacięcie broniąc rewirów. Po tym czasie sytuacja jednak unormowała się, a ryby zaczęły ponownie siebie akceptować, przystępując regularnie do tarła, co było stosunkową nowością, gdyż w poprzedniej aranżacji mogłem obserwować ten proces jedynie dwukrotnie. Ryby są bardzo aktywne, intensywnie przekopują podłoże, stroszą się do siebie, a także nabrały bardziej intensywnych kolorów. Podobne zachowania zaczynają przyjmować młode osobniki, które powoli nabierają barw. Na moim TikToku możecie zobaczyć filmy z majestatycznych akrobacji tych pięknych ryb. Co ciekawe, ryby stały się bardzo ciekawskie, ochoczo przestawiają opadły na podłoże susz oraz liście, a także eksplorują liczne kryjówki pośród korzeni. Akary żółte, czyli Equides mete, to nowy gatunek w aranżacji. Mam wrażenie, że to jedne z najszybciej rosnących pielęgnic, jakie dotychczas miałem. Jestem wręcz oszołomiony ich bajecznym ubarwieniem oraz majestatyką. Pośród czwórki osobników prawdopodobnie dobrała się para, która próbuje przystępować do tarła. Całkiem niedawno opublikowałem właśnie shortsa z ich udziałem. Ze względu na osiągane rozmiary pozostałe osobniki pozostaną zredukowane. Za kilka lat ryby te będą największymi osobnikami w akwarium, gdyż mogą one dorastać do około trzydziestu centymetrów długości. Do tego czasu będę musiał przearanżować zbiornik ponownie, aby dostosować warunki dla dorosłych już wtedy akar, ziemiojadów oraz ewentualnych altumów. Pokrótce chciałbym podsumować moje uprzednie przemyślenia. W przypadku pielęgnic przede wszystkim intensywne światło oraz brak możliwości posiadania stabilnych kryjówek w postaci drewna znacząco onieśmiela ryby, a co za tym idzie, blokuje ich naturalne zachowanie. Z moich obserwacji ryby te dużo bardziej preferują otwartą toń wody niż gęste zarośla. Pomimo iż część z nich to gatunki hodowlane, to w dalszym ciągu bliżej im do swoich dzikich kuzynów, gdzie woda oscyluje im w granicach pięciu. U każdej z obserwowanych pielęgnic naturalne zachowania znacząco się wyostrzyły oraz gatunki zaczęły czuć się wyraźnie swobodniej. W tym materiale to wszystko. Chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować za jego wysłuchanie. Dla Państwa, którzy oglądają film na YouTubie, zachęcam do zajrzenia do opisu filmu, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat mojej działalności w internecie w obrębie moich pasji, w tym akwarystyki. Na dziś to tyle. Kiba, na razie, cześć.
静けさが染み込むよで息を止めた午前ごじ、非常階段で爪を噛む明日はどっちだって。